Benny Animations polskie. Dzisiaj opowiemy Wam historię, która wydarzyła się kilka lat temu podczas wymiany studenckiej w Korei Południowej. Jej bohaterka wyjechała tam, by przeżyć przygodę, poznać nowych ludzi i odkryć inną kulturę. Wszystko zapowiadało się niewinnie. Nowy kraj, nowa uczelnia, nowi znajomi. Kiedy jednak postanowiła skorzystać z aplikacji randkowej, żeby umówić się z kimś na miłe spotkanie, nie mogła przewidzieć, że trafi na człowieka, którego zachowanie wywoła w niej strach, obrzydzenie i poczucie realnego zagrożenia. Zaczęło się od niewinnej wymiany wiadomości i obietnicy wspólnej herbaty w centrum Seulu. Szybko jednak atmosfera spotkania stała się dziwna. Niepokojące komentarze na temat wyglądu, natarczywe gesty, a w końcu próba wciągnięcia w ciemne, ustronne miejsce. To historia o tym, jak zwykła randka zamieniła się w przerażające doświadczenie, które na długo pozostaje w pamięci. Miłego oglądania. Benny Animations polskie. Kilka lat temu byłam na Erasmusie w Korei. W dziekanacie kazali mi wybrać jakiś kraj w Azji, a moja kumpela zachwalała Koreę. Nic nie wiedziałam o tym kraju, ale pomyślałam, co mi tam. I tak oto wyjechałam z kraju na cały semestr. W życiu miałam tylko jednego chłopaka na poważnie. Zerwałam z nim kilka miesięcy wcześniej. Nie byłam typem dziewczyny na jedną noc i nie zamierzałam podbijać do kolesi na dyskotekach w Seulu, ale chyba chciałam przeżyć coś romantycznego. Kumpela poleciła mi aplikację, dzięki której mogłam poznać anglojęzycznych Koreańczyków. Chciałam doświadczyć na własnej skórze, jak to jest randkować w Korei. Młoda jestem, więc co mi wisi. Byłam otwarta na nowe przeżycia. Może to niezbyt rozsądne randkować w obcym kraju, ale wszystko szło jak z płatka. No może poza pierwszą randką. Gościa zapoznałam przez aplikację do randkowania po 3 tygodniach pobytu w Seulu. Nazwijmy go Tim. Wtedy jeszcze nie znałam kultury ani miasta i byłam dość naiwna. Naciskał na spotkanie i wydawał się miły, ale fakt, że nie mówił zbyt wiele o sobie, powinien dać mi dużo do myślenia. Tim był nieco starszy ode mnie, ale twierdził, że jest studentem. Założyłam, że ma za sobą służbę wojskową. W Korei to obowiązkowe i właśnie powrócił na uczelnię. Popisaliśmy trochę i postanowiliśmy wyskoczyć na herbatkę niedaleko uczelni, na którą uczęszczałam. Z początku chciał wpaść po mnie do mojego akademika, ale ja mieszkam w żeńskim akademiku, a on jakby nie patrzeć był mi totalnie obcy. Zaproponowałam spotkanie w centrum miasta nieopodal metra. Nie spodobał się mu ten pomysł, co powinno być dla mnie kolejnym ostrzeżeniem, ale w końcu dał się przekonać. Tego wieczoru czekałam na niego godzinę.
się spóźnił. Tim dziwacznie napisał, że to było celowe. Chciał, żebym czekała. Myślałam, że robi sobie jaja, więc wysłałam mu uśmiechniętą buźkę, zakładając, że pewnie gdzieś zabłądził. Kiedy w końcu przybył, okazało się, że jest znacznie niższy niż sobie to wyobrażałam, ale nigdy nie przykładałam zbytniej wagi do męskiego wzrostu. Ponadto był dość szczupły, pewnie dlatego spuściłam gardę. Nie sądziłam, że może mi zagrozić, co było błędem, jak się potem okazało. Z samego wejścia był napastliwy, oddychał ciężko, jak jakiś Jego zachowanie było co najmniej niepokojące. Na ogół jestem tolerancyjna, ale ten gość był czubkiem. Mówiono mi, że Koreańczycy są uprzejmi i rwą się do obmacywania na pierwszej randce. Co więcej, był ubrany dziwacznie jak na randkę. Ale pomyślałam, że w Korei to pewnie normalne. Znów wyszedł mój całkowity brak znajomości miejscowej kultury. Pierwsze, co do mnie powiedział, to:
Nie jesteś aż tak biała, jak myślałem.
Pomyślałam, że coś pokręcił, ale biegle posługiwał się angielskim, więc spytałam, o co dokładnie mu chodzi.
Myślałem, że będziesz bardziej biała. Twoja skóra jest ciemniejsza, niż się spodziewałem. A twoje oczy nie są zielone. Jesteś czystej krwi Europejką?
W tej chwili zrobiło się niezręcznie. Po pierwsze, mam dość bladą cerę. Mam korzenie irlandzko-skandynawskie, więc ogólnie nie jestem blada jak ściana, a on oczekiwał, że będę jeszcze bielsza. To niedorzeczne. Poza tym, dlaczego w ogóle mu na tym zależało? Dlaczego mój kolor skóry miał dla niego znaczenie? Chyba ze 3 razy ubolewał nad tym, że nie mam bardziej zielonych oczu. Za każdym razem odpowiadałam, że na zdjęciach wychodzę nieco inaczej. Ignorowałam to, myśląc, że tak tylko zagaduję, aby nawiązać rozmowę. Czy to nie zabawne, jak potrafimy usprawiedliwiać ludzi w tak niezręcznych sytuacjach? Jak dotarliśmy na miejsce, usiłował zamówić zwykłą herbatę o smaku malinowym. Przerwał mi i powiedział, że muszę spróbować tej specjalnej herbaty. Znów zignorowałam jego dziwne zachowanie, ale on mocno nalegał na ten rodzaj herbaty i w końcu zgodziłam się. Te małe szczegóły dodadzą smaczku w dalszej części historii. Po herbatce zapytał, czy oprowadzę go po terenie swojej uczelni. Było już po zmroku, ale uczelnia jest dobrze oświetlona, więc przystałam na to. Przez cały spacer spontanicznie przytulał się do mnie. Z początku mu na to pozwalałam, ale w końcu powiedziałam dość, a on dalej swoje. Co chwilę mnie łapał, wypuszczając głośne wydechy prosto w moją szyję. To było zjebane.
Starałam się zadawać jak najwięcej pytań, żeby odciągnąć go od macowania, ale szedł w zaparte. W pewnej chwili rzucił tekstem rodem z taniego filmu.
Jestem tajemniczym człowiekiem.
Powiedział też coś w stylu.
Wyglądasz jak postać z mojego ulubionego filmu.
Więc spytałam, co to za film, ale odrzekł, żebym się domyśliła. W końcu powiedział.
Chcę pójść w zaciemnione miejsce.
W mojej głowie zapaliła się czerwona lampka. W tej chwili chciałam tylko, żeby ta randka skończyła się jak najprędzej. Skądś wiedział, że za moim kampusem jest lasek i chciał tam ze mną pójść. Odmówiłam, tłumacząc, że nie chcę opuszczać centrum kampusu. Koniec końców chwycił mnie za ramię i zaczął ciągnąć w stronę lasku. Mówił.
Nie mogę pozwolić, aby ktoś nas zobaczył.
Wpadłam w panikę. Wreszcie się wyrwałam i zażądałam powrotu do głównej drogi. Patrząc wstecz, nie wiem, dlaczego nie wezwałam pomocy, ani nie wpadłam w furię. Być może za bardzo się bałam. Po prostu zaczęłam wracać do głównej drogi, a on ruszył za mną. Doszliśmy przed szpital w pobliżu centrum miasta. Powiedziałam, że muszę już zbijać. Podałam wymówkę, bo on strasznie nalegał, żebym została. Obiecałam spotkanie następnego dnia. Wiadomo, kłamałam. Na tym etapie chciałam mieć to już za sobą. Grałam w jego grę, aby tylko sobie poszedł. W pewnej chwili wydawało mi się, że usiłuje mnie pocałować. Tylko nie to, pomyślałam. Ale tak naprawdę miał o wiele gorszy zamiar. Poczułam ból, a po chwili uświadomiłam sobie, że gryzie moją twarz. A dokładnie nos i policzek. Gryzł z całej siły. Wydałam krzyk, odpychając go od siebie. Jego twarz wyglądała bardzo dziwacznie. Nawet nie zdążyłam nic powiedzieć. Od razu wzięłam nogi za pas. Biegłam wzdłuż chodnika, aż dotarłam do spożywczaka po prawej. Wbiłam do środka, skuliłam się i wybuchłam płaczem. Właściciel sklepu zaczął się na mnie wydzierać. Nie byłam w stanie mu nic wyjaśnić. Błagałam go po angielsku, żeby mnie nie wyganiał. W końcu kupiłam loda, aby pozwolił mi zostać. Boże, jak wtedy żałowałam, że nie mówię po koreańsku. Tim chyba sobie darował. Wyjrzałam ze sklepu, ale nigdzie go nie było. Poprosiłam znajomych, aby po mnie przyszli. W drodze powrotnej napisałam do niego, żeby trzymał się ode mnie z daleka. Zwyzywałam go od zjebów i powiedziałam, że zgłoszę to na policję. Następnie zablokowałam go.
Po tym wszystkim bałam się kręcić przy uczelni. Obawiałam się, że mnie odnajdzie. Cieszę się, że nie pozwoliłam mu przyjść do akademika. Zadzwoniłam do mamy powiedzieć jej, co zaszło, a ona nagle przerwała mi.
Czekaj, czekaj, co on od ciebie chciał?
Mama poskładała wszystko do kupy i doszła do wniosku, że te wszystkie dziwne rzeczy mają coś wspólnego z filmem 50 twarzy Greya. Z początku myślałam, że ponosi ją wyobraźnia. To brzmiało jak kiepski żart, ale w sumie miała rację. Ostatnio widziałam ten film i znałam szczegóły. Kolor oczu, styl ubioru, herbata, którą we mnie wmusił i losowo wypowiadane teksty. Wszystko pasowało do 50 twarzy Greya. To była jego chora fantazja. Mama uważała, że wybrał mnie, ponieważ przypominała mu laskę z tego filmu. To by wyjaśniało, dlaczego miał fioła na punkcie mojego wyglądu, nie wspominając o podgryzaniu i próbach zdominowania. Jak się później okazało, jest więcej takich, którzy szukają cudzoziemek do podobnych przygód. W Korei nazywają to jazda na białym koniu, czy jakoś tak. W każdym razie to doświadczenie nie zniechęciło mnie. W końcu znalazłam kogoś innego i zakochałam się na zabój. Po moim wyjeździe prowadziliśmy związek na odległość, ale już jestem z powrotem w Korei. Mieszkam tutaj, uczę się i pracuję. Wkrótce wychodzę za mąż. Nie dałam się zastraszyć jakiemuś zboczeńcowi. Słuchaj, Tim, lepiej nie wchodź mi w drogę. Już minęło parę lat, ale chętnie zasadzę ci kopa w dół, jak tylko cię zobaczę. Benny Animations polskie. To była jedna z tych historii, które pokazują, jak cienka potrafi być granica między zwykłą, codzienną sytuacją, a czymś naprawdę przerażającym. Z pozoru niewinne spotkanie zamieniło się w serię niepokojących wydarzeń, które mogły skończyć się o wiele gorzej. Takie opowieści przypominają nam, jak ważne jest, by ufać swoim instynktom i zachować ostrożność, nawet gdy wydaje się, że nic złego nie może się stać. Jeśli ten film was wciągnął i chcecie poznać kolejne mroczne historie, koniecznie sprawdźcie nasze inne materiały. Czeka tam na was wiele opowieści, które mrożą krew w żyłach i sprawiają, że oglądając zerkniecie przez ramię. Nie zapomnijcie śledzić nas na TikToku i Instagramie, gdzie publikujemy dodatkowe treści, krótkie, straszne filmiki, creepy animacje oraz fragmenty nowych historii, zanim pojawią się na kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Benny Animations polskie.